Siemanko, z tej strony Chriso, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj siódmego grudnia, więc y, oczywiście jak to codziennie otwieramy sobie kalendarz adwentowy Panini Premier League dwa tysiące dwadzieścia cztery, więc otwórzmy go sobie. Jak możecie zobaczyć, siódme okienko to jest Aston Villa. Pewnie znowu będzie saszetka. Tak. Okej. Mamy saszetkę. No i może dzisiaj wpadnie nam tu fajna karta. Mamy już naszą, naszą saszetkę. No jak mówiłem w każdym odcinku, liczymy na Golden Ballery, Trofea i Invincible. Jeśli takowe nam wpadnie, by było bardzo fajnie. Możecie napisać, czy teraz zbieracie Ekstraklasę, czy może Topsa, czy FIFA trzydzieści pięć, czy też Premier League. Mamy Trippier. O, jest Cash, trafiliśmy Polaka pierwszy raz. No więc tak on się prezentuje. Damy go sobie na środek. E, dalej jest Rim, McGinn i po raz kolejny Aston Villa i e, pomocnik z Nottingham Forest. Zaczniemy sobie od niego. Jest tu playmaker Gibbs White z Anglii, Nottingham Forest oraz Powerhouse Diego Carlos. No jak już wcześniej wspominałem, z Aston Villa. A więc no nawet fajne karty nam wpadły. Co ja mogę powiedzieć? Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, trzymajcie się, cześć!